Tak jak widać na załączonym obrazku, dzisiaj będziemy sprawdzać sobie, jak wygląda, śmiga Tekken 6 na PSP. Pomyślałem sobie, że tego tytułu nie pokazywałem wam wcześniej aż tak dokładnie. Chyba tam 2 lata temu robiłem unboxing właśnie z tej gry i po prostu nie było jakoś tak okazji. Chyba nawet tam za bardzo nie pokazałem gry, bo się nie pamiętam teraz. Nieważne, dzisiaj będzie gameplay bardzo ciekawy. Także jeżeli pozwolicie, to zagram dla was, pokażę, jak to wszystko się prezentuje. No dobra, może zacznijmy, sprawdźmy najpierw stan baterii na PSP, ponieważ trochę się nie używało. Bardziej to grałem na PS Vicie, ponieważ tam jedną grę muszę przejść. Jak miałem czas wolny, to sobie przechodziłem. O, proszę bardzo, jest jednak do pogrania, także okej. Jeszcze zobaczę tylko. Nie no, płytka jest, tak? Tylko tutaj ten jeden zawias się już ledwo co trzyma. No ewentualnie mówię, pudełko będzie do wymiany, jakby się dało. Ale tak to mówię, tak to jest dobrze. Wydanie premierowe, na którym mi bardzo zależało, bo te wydania pozostałe to nie. Ja ich nie traktuję poważnie. Nie wiem, mówcie co chcecie, ja tak mam po prostu. Dobra. Zagramy sobie kilka partii. Nie wiem, jak to będzie wyglądało. Kilka rund, sorry, nie partii. O. Myślę, że tak będzie lepiej dla nas. Zanim jeszcze zobaczymy gameplay, pokażę wam wszystkie save'y, jakie mam do tej pory. Jakie mi się udało tutaj porobić. God of War sobie właśnie założyłem save'a. X-Men całkiem spoko gra. Nie spodziewałem się, że tak mnie wciągnie na tyle, że będę mógł sobie w to zagrać. Tutaj te gry z Mega Drive'a Collection. Luminesy oczywiście, bardzo fajna gierka. Zresztą w Luminesy gram na PS Vicie. Tam mi bardzo niedużo zostało, więc to jest fajna taka gierka na chwilę. No, także tak to mniej więcej się przedstawia. Nie będę wam pokazywał wszystkiego, ale tak mniej więcej, nie żeby było po prostu na wideo. Ok. Takie gameplaye powinienem częściej robić. Może, nie wiem, pomyślę w tym roku, postaram się nagrać takie gry, które albo mają 5, 10, 15, 20 lat. No zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądało. No w tym wypadku Tekken 6 ma już 10 lat. Tak, więc tutaj też będzie wyjątkowa okazja, żeby pokazać, zwłaszcza że siódemka już jest od jakiegoś czasu, no to szóstka na przenośniaka PlayStation warto będzie pokazać, myślę. Także włączymy, zobaczymy. Nie wiem, czy jest sens pokazywać intro. Chyba nie, co? Darujmy sobie. Wiecie co? Pozwólcie mi, że zmienię scenerię.
Dobra, myślę, że teraz będzie lepiej odrobinę. Bardziej tak chciałem w stronę światła iść. Dobra, tak się gra prezentuje, całkiem spoko, wygląda jak Tekken 5, jak dla mnie. Nie ma tutaj żadnego problemu, w ogóle nowa fryzura, także witam. Kto tam widział przez chwilę, to witam. Dobra. Zaczynamy arcade'a. Tak jest, witam, witam jeszcze raz. I nie wiem, kogo wybrać, bo tutaj tych wszystkich postaci jest zbyt dużo. Dawajcie, biorę Kazuyę, zobaczę. Dobra. Z Dragunowym się nawalamy. On chyba się pierwszy raz pojawił w... Cholera, nie pamiętam teraz. Chyba w tej części, coś mi się zdaje. Albo nie, w piątce był. Ta gra całkiem fajnie wygląda jak na tym małym ekranie. Dość... Mogę się ośmielić powiedzieć troszkę next genowo w stosunku do, nie wiem, no do PS2, tak? Ta gra nie wyszła na PS2, duża szkoda. Ale mogłoby coś tam się urodzić. W każdym razie, no, prezentacja jest całkiem godziwa. Dragunów jest prosty tutaj, zwłaszcza że to jest pierwszy poziom, no to musi być łatwo, nie? O kurde. Czasami mam cyrki z tym napędem u mnie. Będę musiał do niego przejrzeć, bo kurde, to się zdarza dość często. Nie wiem, dlaczego takie rzeczy się działy. Wcześniej jak ja miałem to PSP kupione, to nie było takich scenerii, to jakoś od niedawna się dzieje w ogóle. Że się nagle pojawia mi tutaj informacja o tym, czy wyłączyć grę, nie? Ona się aktywuje w ten sam sposób, jak wciśniemy przycisk playa, ale też jak wyjmie się płytkę, nie? Otworzy się klapę. Teraz nie wiem, czym to jest spowodowane, czy tam coś w środku jest nie tak w napędzie. Mimo że czyta perfekcyjnie, tak? O, udało się perfekta zaliczyć. No i spoko. Dobra, jedziemy dalej. Jakiś Leo. Nawet nie wiem, kto to jest. Jakiś nowy koleś, w ogóle nie widziałem go. Skoro mam wszystkie Tekkeny praktycznie na Playa 1, chociaż tą dwójkę to ja tak zaliczam bardziej jako tytuł taki na chwilę, bo w tym wydaniu na pewno nie będę chciał mieć.
Co mi Maciek podesłał. Pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Coś z tym Tekkenem dwójką zrobię, bo kurde, ja wolałem mieć jednak tą premierówkę. No już Tekkena trójkę to sobie zostawię taką, jaką mam wersję, bo przynajmniej ta okładka jest fajna i mnie ona tam odpowiada, ale jeszcze nie mam z Tekkenów Tag Tournament jedynki, nie mam szóstki i tego, Tag Tournament 2 nie mam. I siódemki. Ale siódemka ponoć kiepska jest. Nie wiem, jak ona tam się przedstawia. Także spoko. Nie wiem, zobaczymy. Kurde, nie wiem dlaczego w grach lubię falowanie ubrań. Nie wiem dlaczego, to jest taki fajny efekt. Jak mi nie będzie szło za bardzo, to będziemy tutaj kończyć, bo nie chcę się przy was tutaj lamić. Streamy są od lamienia. Zaczniemy teraz. Może teraz będzie dobrze. No, daliśmy radę jakoś. Dobra. Inaczej nie mogę nagrywać, ponieważ nie mam tego kabelka transmisyjnego do PSP. <clears throat> Będę sobie próbował kombinować, ale to za jakiś czas. Widzę, że obraz nie jest wcale taki straszny, jakby się mogło wydawać. O kurde. Kurde, ale mi wpakował. Co za świr. Widać, że taki jakiś nieogar. Nie. Nie wiem, wiecie co, wybiorę sobie... Kto ma takie dobre ataki? Lei jest ciekawy, Lei Wulong, o ile dobrze pamiętam, że tak się nazywa. Dobrze chyba kojarzę. Fajne są te wstawki pomiędzy tymi walkami. Daję radę. Jeszcze jedna walka, spróbuję. Almu zrobiłem z szyją porządek. Dostał. Na łabędzia, a co tam, nie? Na żurawia, nie na łabędzia. Chociaż jest jeszcze taki atak na łabędzia. Kurde, ale mi wpakował. Łabędź się nie postarał. No to niedobrze.
Chociaż wiem, to na żurawia powinno być nazwane, ale to tak mi się przyjęło, nie? Kurde, co za jakiś typ. Ale zawsze w bijatykach jest tak, że ten czwarty przeciwnik zawsze jest taki ostry. Ale się <laughs> przewrócił. Tego nie było. Zawsze tak jest, w każdej bijatyce. Czy to by było Virtua Fighter, Street Fighter, co tam jeszcze jest takiego? Dead or Alive, Tekken. W każdej grze. Soul Calibur, czy tam co innego. No, Lei Wulong przynajmniej dał sobie radę, no. Sorry, że takie moje trzęsienie tą konsolą. Ale kurde, tak średnio wygodnie mi teraz.
Spirits, give me strength.
No na pewno, no na pewno. No nie wiem. Złamanie szyi. Oż ty. Walka stulecia to będzie, wiecie? Oż ty. Jaka typiara, hej. Ja prawie bym ją pokonał, nie? O ja pierdzielę. Co tam lecą? Pieniądze? No faktycznie, dolary lecą. Dajcie mi trochę. Podzielę się z wami widzami. Oż ty. To trzeba taktyki z osłoną tam. Okej. 2, 1, U, R. Dobra, myślę, że to będzie na tyle. Całkiem spoko wersja. Fajnie się gra. Nie będę zapisywał ducha, bo nie ma po co. Jeszcze ta muzyka. Zarąbista, nie? Dobra, to będzie na tyle. Mam nadzieję, że wam się gameplay jakoś tak podobał. Sorry za trzęsenie, za, nie wiem, dziwne ruchy PSP czy coś takiego, ale mówię, no tutaj jest mi tak niewygodnie. Inaczej tak wam nie rozłożę, bo no nie będziecie za dużo widzieć, więc no muszę opierać ręce o statyw, a to też średnio wygodne. Musiałbym jakiś stelaż wymyślić na moje ręce, żeby tutaj w miarę się fajnie to trzymało wszystko. Albo jakoś tak pod innym kątem. Wiecie co? W zasadzie, wiecie co? Zobaczę tak. Mógłbym tak zrobić. Wiecie co? Tak się uwalić. Wtedy by było lepiej. No ale nie, to by było bez sensu moim zdaniem, wiecie?
Nie, to by nie przeszło. Musiałbym mieć minimalnie wyżej tą kamerę, żeby wtedy, o, jakoś bliżej się dało i wtedy może to PSP nie byłoby tak w ruchu, nie? No nic. Coś takiego, ale nie no. To jest bez sensu. Dobrze. Bardzo was serdecznie pozdrawiam. Dziękuję za uwagę. Cholera. PSP przed wami. Jeżeli chcecie inne gry z PSP, zapraszam was do mojej listy. Tam zobaczycie, jakie mam gry. I mogę wam z chęcią pokazać, jakie to są. Pozdrawiam jeszcze raz. Do zobaczenia.